Eksperci od mody mają sprzeczne opinie na temat rajstop. Niektórzy są im kategorycznie przeciwni, inni wybierają je bardzo ostrożnie. Nie zapominaj jednak, że rajstopy to jedyny sposób na noszenie spódnic lub sukienek w zimnych porach roku. Jak je wybierać i jak dopasować do Twoich ubrań, dowiesz się z tego filmu. Czarne rajstopy. Czerń najczęściej kojarzy się z elegancją i klasyką, ale nie w przypadku rajstop. Będziesz wyglądać śmiesznie, jeśli założysz czarne rajstopy z jasną odzieżą lub butami. Czarne rajstopy wybieraj tylko wtedy, gdy cały strój jest w ciemnych odcieniach, łącznie z butami i dodatkami. Ponadto im ciaśniejsze rajstopy, tym cieplejsza powinna być odzież. Niedopuszczalne jest noszenie lekkich, letnich sukienek z grubymi rajstopami. Do biura wybierz przezroczyste rajstopy, ale nie staraj się ich łączyć z ekstrawaganckimi butami i zbyt atrakcyjną sukienką. Rajstopy w kolorze cielistym. Ten element garderoby powinien znaleźć się w garderobie każdej kobiety. To sposób na naturalny wygląd i ukrycie niedoskonałości, takich jak cellulit czy drobne plamki na nogach. Sekret polega na tym, aby wybrać możliwie cienką i matową parę. Problem z rajstopami w kolorze cielistym polega na tym, że są błyszczące, czasami aż za bardzo. Kolorowe rajstopy. To trend zapoczątkowany przez Diora, ale nie dotyczy to rajstop prześwitujących. Oprócz dużej gęstości tkaniny uważaj na odcienie. Nie powinny być zbyt jasne i oczywiście powinny pasować do stroju. Rajstopy z pionowym szwem z tyłu. Te rajstopy nadają się do jednej sytuacji, w której chcesz wyglądać jak kobieta wampirzyca. Będą dobrze wyglądać z klasyczną czarną sukienką lub ołówkową spódnicą. Na pewno będziesz potrzebować szpilek. Najbardziej odpowiednią opcją są szpilki z czerwoną podeszwą. Rajstopy ze wzorami. To najbardziej ryzykowna opcja. Ozdoby mogą wizualnie zmienić kształt nóg, a najczęściej je pogrubiać i zniekształcać. Ale to nie wszystko. Powiemy Ci o trzech złotych zasadach noszenia rajstop. Jakość, jakość, jakość. Choć wydawanie dużych pieniędzy na rajstopy, których nie będziemy nosić zbyt długo, wydaje się niepraktyczne, to jednak jeśli zależy Ci na tym, jak chcesz wyglądać i ogólnie nastroju, to oczywiście rajstopy nie są warte oszczędzania. Czemu? Ponieważ rajstopy słabej jakości szybko zawodzą. Łatwo je zahaczyć, rozerwać, błyszczą lub co gorsza pojawiają się na nich kosmki. W związku z tym ryzykujesz, że będziesz wyglądać niechlujnie lub zabawnie, ale nie będzie elegancko ani wyrafinowanie. Kupuj więc rajstopy wysokiej jakości. Nowoczesna technologia pozwala tworzyć wytrzymałe włókna, które są wygodne i świetnie wyglądają. Nie zakładaj rajstop do sandałów lub otwartych butów. Nie ma usprawiedliwienia dla łamania tej zasady. Nie sprawdzą się tu zwykłe rajstopy ze wzmocnieniami lub szwami na stopach. Ale jak powiedziałem, technologia i design ewoluowały, więc istnieją rajstopy wykonane specjalnie do tego typu butów.
Nie zakładaj rajstop do sukienek wieczorowych. Chociaż kuszące jest noszenie rajstop w zimnych porach roku, aby chronić się przed zimnem, jest zbyt wiele wyjątków od tej reguły, aby je wymienić. To zależy od sukienki, wydarzenia, a także butów. Jeśli mówimy o długiej sukience, na pewno nie zmarzniesz. Jeśli wystarczy przejść od drzwi do domu samochodu oraz z samochodu do restauracji, w której odbywa się impreza. Poświęć się za dobry strój. Mamy nadzieję, że od teraz twój wizerunek będzie nieskazitelny. Swoją drogą, co wolisz nosić? Napisz w komentarzach.